Dam, dam, dam! Drogie YouTube, ja jestem Nitek, to jest Tyranny, którego mogliście widzieć lub nie na moim kanale! Witamy się, witamy. Dzikie krzyki, wrzaski, pięć sekund na chwycenie uwagi odbiorcy było. Tyranny! Gramy dalej, jak was interesuje, to sobie życie wcześniej. Trzecia lokacja. Trzeci... Druga. <laughs> Druga lokacja. Druga? Druga. Okej, idziemy. Do obozu. Do obozu. Steinhagen, dobra. Zostaw wóz przeciw, zatrzymamy ciebie i twoje towary. Uuu, taka scysja jest. Witaj, stanowicielko. Obozowisko znajduje się tam. Dalej, nie zwracaj na nas uwagi, my tylko rozprawiamy się z hołotą. <clears throat> Wciąż nie rozumiem, co zrobiłem nie tak. Szanuję fakt, że te ziemie należą obecnie do wzgardzonych i z chęcią uiszczę Legionowi stosowną opłatę, ale ona w kółko powtarza o prawach kupieckich. Co to za brednie? To jak straż miejska trochę. Nie wolno mi wymierzy- wymierzyć jednego towaru za inny, przecież nie sprzedaję broni wściekłym wieśniakom, nic z tych rzeczy. Jesteś na ziemi wzgardzony, ci więc mają pełne prawo cię zabić, powinieneś być wdzięczny, że w ogóle cię słuchają. Wszelki handel jest regulowany przez hegemona. Jeśli nie posiadasz stanu pozwolenia, twoje pobywają w kozackiej skacie. Mm. Nie, będę taki, taki spoko będę. Pozwolenie na handel? Skąd niby miałem? To znaczy, do kogo miałbym się zwrócić w tej sprawie? Sterling Hagon. Nie do nas, to nie nasz problem. Jeśli chcesz, możesz udać się do miasta niechcianego i przedstawić sprawę Tunanowi. Najpierw jednak nieco cię odciążymy, uwolnimy od towarów. To powinno uczynić cię czekającą cię długą wędrówkę nieco bardziej znośną. Mm, ci wiem, co... Aha, to już było. O, jakieś z dupy to teraz jest. O, przepraszam. <laughs> Przepraszam. Wszystkie sprawy swoim to mogą być rozwiązane przeze mnie. Lepiej, żebyś podał mi powód, dla którego miałabym ci pomóc. Dobra, przeze mnie. Tracę przychylność wzgardzonych. Uuu, sorry. A nad czym się tu rozwodzić? Powinniśmy go zabić, tego kundla i... Jeśli stanowicielka pragnie rozstrzygnąć te sprawy, uprzejmość wymaga, byśmy jej wysłuchali. To sprawa wzgardzonych. Wiem jednak, że reprezentanci sądu nie lubią wydawać wyroki. O Jezus. Cóż, może jaki, ile wyboru jest? Widzicie w ogóle? Nie mamy wymagań spełnionych. Mogę skłamać coś. Przebiegłość trzydzieści. Czekajcie, muszę przeczytać, co skłamię. Cóż, możecie mnie teraz obrabować i zabrać moje zaopatrzenie. Kupiec wyciąga fiolkę ze swojego wozu, ale zosta ale albo zostawić mnie w spokoju przez cały rok, cieszyć się fermentowanym miodem. Mam nawet parę rodzinnych receptur na środki przeciwbólowe i mikstury lecznicze, które bez wątpienia przydadzą się każdej armii. Te towary są niezbędne do prowadzenia działań wojny, powinien zostawić handlarza w spokoju. Skłam, ciekawe, niedawno doszło mnie słuch o zaginięciu karawany wiozącej odczynniki. Skłamiemy, co? Zrobimy taki twist. Najwyżej nic z tego nie będzie.
dwadzieścia pięć punktów doświadczenia w umiejętności przebiegłość. Nie wiem, co <laughs> to, to ma ze mną wspólnego. Dopiero co tu przybyłem, więc siłą rzeczy nie mogę być zamieszany w coś takiego. I powiedziałem, że karawana zaginęła w tej okolicy i tym bardziej, kiedy to się stało, lepiej zacznij mówić. <laughs> Haha! Zabicie tego kłamcy, podzielcie się towarami z Legionem. Zatem zupełnie przypadkowo wyjdziesz za gór, mając nadzieję zarobić w samym środku bity, to mnie nie przekonuje. Ja, cóż, część towaru pochodzi ze z szabru. Handlarz wyrzuca ręce w powietrze. Słuchaj, ja tylko staram się zebrać parę rzeczy na sprzedaż. Całe tarasy są ogarnięte wojną, to zmusza do kreatywności w kwestii pozyskania towaru. Większość rzeczy znalazłem w lasach doliny. Ukrywałem się, gdy słyszałem odgłosy walki, a potem rozglądałem się po polu bitwy i prałem wszystko, co nie zostało zabrane przez zwycięzców. Trzymaj się, Ice. Dobranoc. Dzięki za wizytę chwilową. E, a więc ograbiasz zwłoki wzgardzonych. Jak inaczej zdobyłbyś to żelazo? Chciałeś sprzedać nam nasze własne uzbrojenie? Jeśli którykolwiek z przedmiotów ma właściciela, to wszystko zwrócę. Przecież to żelazo przywdziewało, przerdzewiałoby do cna, gdyby leżało w błocie na polu bitwy. Wzgardzeni nie są liczną armią, prawda? Potrzebujecie kogoś takiego jak ja, żeby zbierał wasz ekwipunek, który inaczej się zmarnuje. Możesz handlować swoimi towarami, jednak skłam raz jeszcze, a każę cię zabić. Wzgardzeni będą tolerować twoją obecność, ale sowicie wynagrodzisz im ich życzliwość. Zostaw ten wóz jako dar dla grobowego Asza, a następnie wynoś stąd i nigdy nie wracaj. Okradłeś archontów i zamierzasz sprzedawać im ich własność, zapłacisz za to życiem. Cześć Futures! <laughs> Dobranoc, trzymaj się. Ale idzie nam bardzo powoli, to jest dopiero druga albo trzecia miejscówka, więc myślę, że spokojnie nie zespoilerujecie sobie brzydko. Wy też YouTube pewnie nie, bo tak tyle czytania, co tutaj jest, to wiecie. <clears throat> Eee, daruję mu życie, mm, ale musi wynagrodzić ży ży życzliwość. Harcowniczka będą. Będziemy, niedobrze mi na myśl, że robimy dla tej hieny wyjątek, ale jeśli będziesz zaopatrywać wzgardzonych za darmo, być może wyjdzie nam to na dobre. Nasze spiżarnie zieją pustką, niewolnik, który będzie zdobywał zaopatrzenie, z pewnością nam się przyda. Dziękuję, że się za mną wstawiłaś. Wiem, że od tej pory moje życie zależy będzie od tego, czy będę okazywać wzgardzonym wdzięczność za to, że znoszę moją obecność. Jeśli będę musiał trochę yy, popłaszczyć, żeby móc zarobić na chleb, to niech tak będzie. No, widzicie, rozwiązaliśmy kościocha. Tu mamy ten, skrzyneczkę, zamknięte, trzydzieści dziewięć przebiegłości, to mamy za mało. <laughs> Ramy. Peszek. Pewnie dużo, dużo wysmarowali hitboxa. I patrzcie w ogóle, jakie to jest ten, gra światełka. Fajnie to wygląda. To też będzie gra światełka na nas, jak podejdziemy? Tak, pewnie, że jest. Zwolnij no na chwilę, wiem, że obie chcemy popatrzeć, jak archonci kłócą się o taktykę, jak sroki o błyskotkę, ale muszę cię najpierw o coś zapytać. A, to zwrotka do mnie mówi. O co takiego? Głos Nereta powiedział mi, że przybywasz jako mediatorka. Biorąc pod uwagę źródło tej informacji, cóż, odnoszę wrażenie, że usłyszałem tylko połowę prawdy. Powiedz no, co czyni cię tak wyjątkową? Przybywam ogłosić edykt Kairosa, wiedza, nie mamy tyle, nie mam ci nic do powiedzenia, skąd ta podejrzliwość? Co jeszcze powiedział ci głos Nerata? O. Szkoda, że tego potka żeśmy nie wsunęli. No trudno.
Dobra, powiedzieliśmy jej o tym edykcie, okej. Zyskaliśmy jej lojalność, to byłem szczery przynajmniej. <clears throat> Dobra. No, mówię jej prawdę, wiecie. Koleżankę będę miał, już jest przychylna dla mnie? Tak jest, lojalność jeden, dwadzieścia dwa procent do poziomu drugiego. Kolejny powód do kłótni między archontami. Dziękuję, że mi powiedziałeś. Jeśli Kairos zacznie w nas ciskać piorunami, powiedz mi, kiedy mam się schować. Skąd ta podejrzliwość, co jeszcze ci powiedział głos Nerata. Zobaczymy, co tam jest. Mam takie przeczucie, kiedy archonci się spotykają, atmosfera staje się napięta jak cięciwa łuku. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że żaden kompromis nie skłoni ich do współpracy. Dlaczego więc poprosili o mediację sąd Turona? To nie trzyma się kupy. Jak sądzisz, dlaczego się kłócą? Jestem szkarłatnym chórem, w szkarłatnym chórze od wczesnych dni podboju, więc widziałem, jak napięcie rosło przez parę lat. Archonci mają więc w sobie pewien rodzaj energii, jak dwie burze, które się wkrótce zderzą. Słyszałem, że grobowy Aisha i Gostenata poszli na noże jeszcze w północnym imperium, ale nie znam szczegółów. Bzdury, jeśli archonci... Mhm, to się dowódców. O nie! Szybko się denerwujesz, co? Nie mówię, że nie masz racji, ale lepiej uważać, co mówisz otwarcie. Zawsze znajdą się chętni, którzy doniosą archontom o takich słowach. Są tacy potężni, że nieprędko wybaczają. Muszę przeczytać, jedną rzecz muszę sprawdzić. Co jeszcze mi powiedział? Mhm. Okay. Dobra, moi drodzy, chwileczkę. Musimy zrobić małą pauzę. Przepraszam, poczekajcie sekundkę. Muszę coś sprawdzić, wybaczcie. A, okej. Dobra. <clears throat> No, to. A, do jakiegoś namiotu mam iść. A, tu są wyjście z tego. Dobra, to poszedłem w ogóle dookoła. Spoko. Podejdź bliżej i przedstaw się. Ani kroku dalej. Wchodzisz na teren wzgardzony. Po co tu przyszłaś? Jestem Kylie, stanowicielka, stanowicielka losu Tenona. Przynoszę słowa samego Kairosa, słowa przyznasz do uszu twoich dowódców. Witam cię w naszym obozie w imię wzgardzonych. Archontów znajdziesz w namiocie domu Z przez bramę i dalej prosto. Nie, nie, nie. Muszę coś sprawdzić, wiecie? Nie wiem, czy są pogawędki. Mam tu stare sterce pancerzów do naprawy. O! Buciki.
Bądź pozdrowiona, strażniczko prawa. Jeśli ciąży ci niepotrzebne pierścienie, mądrze zrobisz, jeśli pozbędziesz się ich przed bitwą. Pokaż, co masz na sprzedaż. Jak to się stało, że pracujesz z względem... Dobra, nie będziemy na razie tego go gnębić. Czekajcie, idziemy do tych... Pójdziemy zobaczyć, co mi tam powiedzą ciekawego. Może dostają jakieś profity od obecności. Gorzki żart.
Ah, got it.
No, otworzyłem to niechcący. Ser? <laughs> Woda? Zwój pomniejszy sygli siły.
Hmm.
Archonci czekają w środku, stanowicielki.
Have a look here.
Ukryte przedmioty. Ty co to jest jakieś, to jest jakiś łotrzyk czy, czy coś? Czekajcie, ukryte przedmioty. Udało ci się znaleźć ukryty przedmiot. W wielu miejscach w, ter w Terratusie ukryte są pułapki i skrzynia. Po odkryciu podświetlenia stają się widoczne całej drużyny. Włącz tryb zwiadu, naciskając L. Lewy Alt, aby żeby łatwiej sobie zna znalezienie takich przedmiotów. A, widzicie. Tutaj było coś. A, to była ta skrzynka, nie? Okej, wchodzimy. Wczoraj ganialiśmy za chęć przeczekania gdzieś sam. Proponujesz jeszcze dłuższą zwłokę?
That's four reports of avalanches in the mountains now. The Tiersmen can barely count past nine. They have neither the capacity nor the cause to close off the mountain passes. Either way, that leaves the second and fourth cohort trapped outside the valley.
Or it's the work of your perfidious Earthshakers. Only a fool would not suspect a traitorous Archon of poisoning the mind of his students with sedition. We would have killed the Earthshakers Guild for their master's treachery, but I'm sure you have some perfectly valid reason for allowing them to live as your pawns.
Hey, watch yourself. When these two get going, you don't want to get between them.
No, powiedziałem. Przychylność. Powiedziałem, czy przybyłem, dlaczego zamknięte zostało. Żelazna marszałek Erenyos. Zarządczyni, zarządczyni Kylie od dawna wspomagasz nas swoim ciężarem. Żelazem. <laughs> Ups, ups. Teraz zaś jeszcze swoją obecnością. Proszę o wybaczenie w imieniu moich panów. Ciężko im ostatnio utrzymać nerwy na wodzy. Pokłoń się Archontom. Przychylność dostałem za, za ten. Zaczynasz sobie... Zaszczycasz nas swoją obecnością. Wybacz nam nasze niesnaski i niezadowolenie niegodne naszych stanowisk. Moi żołnierze donieśli, że pomogłeś komendantowi Delatusowi w drodze z obrzeża. Twoja bezinteresowna pomoc przynosi chlubę twojemu stanowisku, gdyż to jest właśnie współdziałanie, jakiego Kairos oczekuje od nas wszystkich. Dobra, nie potrzebuję.
A, Dziobak, możesz, spoko. Tam gry nie ma w tych listach, spoko. E, nie potrzebuję podziękowań za wypełnienie moich obowiązków. No, skończyliśmy przekonanie, mam edykt do obwieszczenia. <laughs> Nasza droga stanowicielko, nie, skończy, nie skończymy przekomarzeń, dopóki Asze nie wyłysieje, ale wstrzymamy się, byś mogła odczytać swoje posłanie. Śmiało, śmiało, nie trzymaj nas w niepewności. Ponownie przybywasz wesprzeć nas w potrzebie. Miło wspominamy pomoc, jakiej udzieliłaś chórowi podczas zdobywania niechcianego miasta. Widzieliśmy wówczas, że przeznaczono cię do ważnych spraw, ale nie sądziliśmy, że ponownie zostaniesz zaszczycona zadaniem obwieszczenia edyktu. Nie każ nam czekać. Jaka jest wola hegemona? O kurde. Lojalni, możemy wybrać w sumie, nie wiedziałem, myślałem, że to jest będziesz na sztywno. Lojalni słudzy hegemona muszą zdobyć salę wyniesienia przed dniem mieczy Kairosa, albo wszyscy w dolinie zginą. Wygląda na to, że potrzebujecie zachęty do współpracy. Edykt Kairosa pozbawi życia wszystkich w dolinie, jeśli sala wyniesienia nie zostanie zajęta do dnia mieczy Kairosa. Aby uczcić waszą niekompetencję i niezgodę, edykt zabije wszystko, co żywe w tej dolinie, jeśli sala wyniesienia zajęte... Aha, czy trzeba by ich przekonać wtedy. Zdamy im zachętę do, do współpracy. Wrogość głosy Nerata, przychylność grobowy Asze. Ziemia drży z każdym wypowiedzianym przez ciebie słowem. Powietrze gęstnieje i nagrzewa się, gdy, wy, gdy wygłaszasz zwięzłe przykazanie, którego każdą sylabę własnoręcznie napisał Kairos. Po obwieszczeniu edyktu czujesz przyspieszone bicie serca i jak mięśnie w twoich nogach zmęczone długą podróżą przez góry stają się wypoczęte, zaś twoje kończyny rozpiera energia.
The Overlord means to compel us into action. No doubt the avalanches in the mountains are part of this ultimatum. We must conquer the Oathbreakers or die in failure. There is no room for error, and no other way out of this valley alive. We'll need to advance across the Matani. We lose everything if we stand still. And we move to back up Plan Green. The Earthshakers didn't make it over the mountain in time. So we do this the hard way. Over the walls instead of through.
So you found your backbone at last! <laughs> Oh, we were worried past humiliations would make you soft, timid. That was a record for you, right? The baker's dozen lost in one sortie. If you had waited for the chorus reinforcements, maybe we'd have eyes and ears on the matter.
A, powiemy im, że na nazywają cię archontem tajemnic, ale najwyraźniej już nic przydatnego. <laughs> Bojaźń zwrotki zostałem i wrogość głosów Nerata, ale sobie przeskrobił takiego szalonego gościa. Popieram stanowicielkę, sądziłem, że pod, <laughs> pod swoją spiżową maską posiadasz sumienie jednego z wiarołomców. Czy potężny pan szpiegów Kairosa zechce oświecić swoich sprzymierzeńców podzieląc swoich mądrości? Zwraca w głowę w bok, a z jego maska przesuwa się i pokazuje nowe oblicze. Kiedy Archont w końcu się odzywa, mówi drżącym głosem młodszego mężczyzny.
Our river was to be the bulwark, but with the Tidecasters slain, what hope remains? It's so cold in here. Help me, please.
Our sources tell us the Oathbreakers had some sort of magical trick in store. But this knowledge is tinged with fear, trepidation. If we make a...
Ten głos kto to był?
That was Matani Yanev, former noble of Apex and one of the leaders of the Vendrian Guard.
Matani Janew.
Back when they were half-respectable enemies that knew how to lose with dignity. When the Guard first surrendered, Yanev presented himself to us. What he knew, we now know.
Nasze życie jest w niebezpieczeństwie, bo wciąż kłócicie się jak dzieci. Idźcie wypić piwo, którego naważyliście. Eee, głos Nera to zakładam przestawić już, bo znowu twoja horda będzie gotowa do rychłego wymarszu.
Do not think for a moment that you can give us orders, maggot.
Ale ona musi mieć... Już mam wrogość prawie nabiłem do drugiego levelu.
Not unless you wish to discover new ways of feeling pain.
<laughs> A, ale sobie przeskrobałem, to chyba u najgorszego typa. Mój panie, Barik i jego grupa znają na pamięć plan ataku i przeprawy. Harcownicy zapewnia się informują go o najlepszych ruchach przeciwnika wzdłuż rzeki, natychmiast wyśle go do ataku. A ja się pewien, że chór gotowy do wymarszu, skoro wygład zgardzony zdaniem zająć przeprawę, to chór ma dość ludzi, by zabezpieczyć obrzeże. Nareszcie zaczniemy bitwę, do której rwą się nasi żołnierze. Zwrotka będzie nadal strzegła stanowić wielki wybranka. Hunona jest naszym honorowym gościem, należy mu się jak najmniejsze traktowanie.
I won't let you down, boss. She'll get through the campaign in one piece, as long as she doesn't do anything too stupid.
Dobra, idziemy, jakaś bitwa będzie. Ciekawe, czy dojdziemy do niej.
Finally, the fool and his puppet are gone. Perhaps now I can hear myself think. Rarely do I question Kairos' judgment, but I will never understand why the Voices of Nerat is given such authority. I shudder to think what will become of us, though the edict threatens the Scarlet Chorus just as it threatens us. I... Now, if you'll leave me be, I have a battle to plan. I imagine duty requires you speak with the Chorus further.
O, jakiś questik poboczny chyba.
But if I can convince you to lend a hand, most, if you wish to be counted amongst the glorious, speak with the Iron Marshal.
Za górami, więc chętnie przy... Dobra. Żelazno marszałek. Kierować do chwili, będziemy gotowi, dobra.
She
Brakuje mi zwiadowców, brakuje mi żołnierzy, brakuje mi wszystkiego. Moi podopieczni, dobra. Będę zaszczycona, mogąc pomóc. Pewnie. Żelazny marszałek, dobra. Będę na placu szkoleniowym przygotuję żołnierzy, odszukaj mnie tam, kiedy będziesz gotowa. Chociaż przyznałem to z niechęcią, Chór zapewne potrzebuje twojej pomocy. Nie zabezpiecza obrzeży doliny samodzielnie. Piąte oko siedzi gdzieś na wschodzie, w tym gnieździe szczurów, który robi za ich obóz. Odszukaj go, skoro musisz. Dobra, Dzień Mieczy. Od przekazania armiom treści edyktu Hegemona obok bieżącej daty na pasku nawigacji wyświetlany jest czas pozostały do Dnia Mieczy. Warunki zawarte w edykcie Hegemona muszą zostać spełnione przed tą datą, inaczej wszyscy w studni Vendieren zginą. O Boże, to jakiś czasowy quest jest. O Chryste. O Chryste. To szybko plądrujemy, bo nie wiem, jak tu czas szybko leci.
It's all in the reflexes.
Uuu, jakieś rękawice żeśmy znaleźli. Dobra, spadamy.
I co, jak wam, moi drodzy, się podoba? Jaka jest wasza opinia na temat tego, co widzicie? Tyranny? Ktoś jest zachęcony? Ktoś nie zmienił decyzji odnośnie zakupu? Ktoś się zhypował przez przypadek? Co sądzicie o tym, co widzicie? Dobra, tam piszcie, a ja tutaj poszukam ten, bo to chyba w sumie nie ma nie bardzo co ten. Zrobimy sobie save'a, polecimy od razu na tego questa, żeby nie przedłużać jakoś specjalnie. Eee, o tutaj patrzcie, jak, jak ten, jak Morgan, nie? Czy Morgan? Daję okejkę, ale nie kupię jeszcze. Przez ciebie <laughs> pewnie kupię.
On it.
<laughs> Mam nadzieję, że, że nie nienawidzicie mnie serdecznie. Żelazny marszałek tutaj jest. No tutaj mam jakieś włócznie. Dobra, to splądrujemy sobie, bo zakupów i tak nie porobimy. To są chyba osoby, które mają więcej do powiedzenia niż jakieś tam standardowe opisówki takie z tekstem. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, tarcza jakaś, super. Pawęż. Czeka na pudełko Rychol.
Sorry, I can't.
Mamy za mało przebiegłości. Dobra, dobrze, że się zapytaliście o to podświetlanie, bo znakomitą rzeczą jest. Teraz jak widzicie, cały czas trzymam tabulator wciśnięty. Tutaj coś jest jeszcze. <laughs> Nie dla was? W sensie, dlaczego, dlaczego, dlaczego nie dla, nie, nie, nie dla was?
Good thing I keep a torsion wrench handy.
Jest, nie ma jakiegoś tak dynamizmu, jest trochę za dużo narracji? Eee, czy, czy jakie są powody? Nie lubicie takich ten, czy wolicie takie F P P, Fallouty i całą resztę? Zagadamy, możemy zagadać do niego. Jesteś dowódcą względem trzecie pokolenie? Niektórzy się w tym gubią. Formalnie jestem dowódcą, ostatnio organizuję tylko patrole. Czego potrzebujesz? Gdzie się podziały się ich posiłki? Coś jest nie tak? Niestety Radix... To nie mamy, mogę pomóc. Quest poboczny. Na mapie Północna Polana. Możesz, widziałem, że wysłanniczka to nie zawiedzia z potrzeby. Oznaczę na twojej mapie ostatnie znane położenie kruszycieli, którzy szli nam z pomocą. Danych poszukiwań, stanowicielko. Dobra. Widzieliście, miał przychylność jeden w stosunku do mnie, więc więcej mi powiedział rzeczy. Okej, dzięki Wasjone. Fallout Diablo, no tak, czyli to szybsze też. Mniej narracyjne, że fikołki trochę. Fallout czwarty nie był narracyjny już tak bardzo. <clears throat> Dobra. Dostaliśmy kolejnego questa w ogóle. U niej mamy chyba quest główny. A tu są w ogóle jeszcze jakieś postaci też schowane. Czekajcie, zagadamy jeszcze do nich.
Jestem Lucia, to Markus, ty zaś musisz być stanowicielką. Przyjąc, by zapewnić ci wszystkie wygody. Jeśli będzie potrzeba miejsca do wypoczynku, możemy wypocząć stosowne przygotowanie. Tak, czy w, w obozowisku są organizowane walki? Eee... Chciałbym, żeby się trochę podszkolił. O! Ilość treningów na tym poziomie jeden. Można sobie strenować postać. Co my tutaj mamy? A to hajsy, miedziane pierścienie, broń jednoręczna, broń dwuręczna. A, jednoręczna. Dobra. Zaawansowałem sobie postać. To wydam parowanie, broń jednoręczną. Dobra. Level up! W końcu. <laughs> Mam tyle czasu. Okej, zobaczmy, jak się leveluje. Masz niewykorzystane punkty talentów. No, żeśmy w ogóle tutaj nie byli. Level up. Punkty cech. Dobra, awans, Kylie cechy. Czas ochłonięcia. Tutaj gdzieś rozdajemy punkty. To tutaj, tu, to tutaj. Aktywne efekty. A, tutaj jest, dobra. Dałem sobie siłę. Czekajcie, plus ataku, celność, dodatkowe zdrowie, czas, czy przypadłość. A, dobra, dam sobie siłę jednak, okej. Dobra. Punkty talentów. Drzewka skilli. Będę musiał zatytułować ten odcinek. W tym odcinku znalazłem drzewka skilli. <laughs> Czemu? Czemu macie ten... Cześć Mleko, dobry wieczór. Eee, czemu macie nadzieję, że przejdę tę całą grę na streamie? Jezu, trzy, o Jezus Maria, sześć drzewek skilli. Mhm. Mam jeden punkt talentu. Tarcza, pchnięcie. Ale tutaj uderzenie tarczą. Tutaj nie mamy, bo tu jest poziom trzeci. Zasięg, tutaj jest, ucieczka, kulawienie, w stopy przeciwników, atak dystansowy, który będzie po... Aha, to jest na zasięg, zwinność, a tu było zwinność, a tu... Aha, potęga. To gdzie jest zwarcie? To jest chyba zwinność, finta. Cięcie. Dobra, jeszcze krwotok sobie zobaczymy. Dobra, wsparcie kruszycieli tutaj jest. Stworzenie zaklęć. Wow. Może się przy użyciu co najmniej dwóch sigili. Okej. Tworzenie zaklęcia rozpoczyna się od wybrania sigilu rdzenia danego rodzaju magii, a następnie wybierz sigil wyrażenia, aby określić postać zaklęcia. Na przykład w celu stworzenia zaklęcia ognista kula należy wybrać sigil ognia jako rdzeń. Dobra.
Poznanie pojęcia sigilu, wiedza, postawiłem się swoją to wiedzą, aby na poziomie co najmniej równym łącznej trudności zaklęcia, aby można było je rzucić. Dobra, po stworzeniu zaklęcia przydziel jednym aktywnemu członkowi drużyny. Jeśli później chcesz zmodyfikować zaklęcie po odłożeniu kolejnych sigili. Dobra, możesz dopasować zaklęcie wybierając różne ikony. Nazwać sobie można je. Niektóre akcenty używając zmiany obszaru działania lub zasięgu czarów. Dobra, rdzenie mamy tutaj jakiś. Wybierz sigil rdzenia, sigil ognia, wyrażenie. Sigil zogniskowania, wiedza plus piętnaście. Stworzyłem czar, palącą dłoń. A tu żeśmy już mieli palącą dłoń. A to dla niej zrobimy. Dobra, niech będzie, przypisz. Okej. Nie mamy akcentów żadnych. Dobra. Zadania. Udaj się na północnej polany i poszukać kruszycieli. Dobra, no to idziemy zrobić ten quest poboczny, nie? Okej. Okay. A z nim też się da gadać? Proszę, proszę. Windows mi powiedział, że moje ustawienia są ten. Dobra, to są te same dialogi. To nie będziemy się w to wgłębiać teraz. Może później tutaj jeszcze są jacyś rozmówcy. Ty patrzcie, tu jakieś te płonące ręce lecą za mną, czar. O, spoko. Mały detal taki. A, tu jest kowal jakiś. <clears throat> Nie po to wziąłem się za rzemiosło, aby reperować broń za pomocą złomu, ale skończyły nam się zapasy. Dlaczego nie wykorzystacie spiżu? Ostatecznie się nada, można go pogniatać w walce, a potem przywrócić nowy kształt. Ceny miedź, więc surowce nie stanowią problemu. Mhm. Jest coś o niedoborach żelaza. Żelazo spalone, to do czego dopiero się o tym dowiaduję. Jeśli zawędruję do Echowej, mogę rozejrzeć się za żelazem. Doceniam to, wielki generał. Dobra, to wzięliśmy kolejnego questa. No i dobra, nowa misja zaginionego w Echowej przeprawie. Dobra, my idziemy natomiast, moi drodzy, idziemy na questa.
Right.
Ale zanim ruszymy na questa, drogie YouTube, żegnam was bardzo serdecznie. Ja jestem Nitek, to był kolejny odcinek z Tyranny, gdzie dotarliśmy do drzewka skilli i zlevelowaliśmy naszą postać, więc mamy już postać drugiego levelu i drugiego levelu. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Linki są pod filmikiem. Czy będzie jeszcze Tyranny? Nagraj Minecrafta? Nie wiem. Zobaczymy. Do zobaczenia następnej, przy następnej okazji. Nitek, Tyranny. Adie! <laughs>